Włącz i zostań z nami.
Sił. Każdy uważa, że innych los obdarza hojniej i bardziej sprzyja im dużo więcej szczęścia.
Uwielbiam Cię też, który nas napełniasz swoją mocą i siłą. Tobie cześć i chwała, bo Ty, Panie, chciałeś, abyśmy tu byli, abyśmy zorganizowali coś takiego. Bądź uwielbiony, Jezu, bądź wywyższony, Panie, także i w tych wszystkich trudnościach, które nas spotykają, w przeciwnościach.
Unikaj mnie, unikaj mnie. O, yes.
Chwała Jezu Chryste. Ty, który do nas przychodzisz, Ty, który bawisz, Ty, który jesteś miłosierny, bo umarłeś za nas na krzyżu. Tobie też polecamy, powierzamy tych wszystkich ludzi, którzy przyjdą, zwłaszcza tych pogubionych, tych, którzy tutaj nie przyjdą nawet z myślą o tym, kto to organizuje ten koncert, by także Ciebie dostrzegli, byś ich dotknął, bądź uwielbiony, Panie, i chciej nam błogosławić, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu.
Nie, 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 nie. Wszystkie będą ci złorzeczyć. Wszystkie będą ci złorzeczyć. Lepiej byś przepadł.
Jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Jezu, ufam Tobie.
Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie.
O bólu, który czasem usztywniał moje ciało i o tych wszystkich chwilach, gdy serce kołatało ze strachu bądź radości, z wiedzy bądź olśnienia, tak będę na stos rzucał kolejne wspomnienia. Mówisz o miłości, czy ty nie widzisz, że mówisz o wolności? Przecież musisz wiedzieć, że każdy z nas jest niewolnikiem.
Dziękujemy bardzo. Brawo dla was, Indios Bravos. Kochani, zespół Indios Bravos, pierwszy występ
Lubię to, bo ja lubię to, lubię, lubię to, ja, ja, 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 ja lubię to, lubię, lubię to.
Ja przede wszystkim przyszedłem tutaj, żeby się z wami spotkać, żeby zobaczyć, czy dobrze się bawicie. Dobrze się bawicie i życzę wam właśnie dobrej zabawy. Życzę wam dobrej zabawy, bo jak czytamy w Piśmie Świętym, u Koheleta jest na wszystko czas. Jest oczywiście czas na studiowanie, czas na pracę, ale jest także czas na zabawę, dobrą zabawę. I ja myślę, że ta moja obecność tutaj wśród was, że wam przyniesie wam także szczęście, bo tego wam bardzo serdecznie życzę. Życzę wam dobrej zabawy, dużo szczęścia i tego, żebyście też zobaczyli na własne oczy, że, że Kościół nie ucieka od ludzi młodych, że Kościół jest otwarty na młodych.
Wszystko jest okej, tym bardziej, że spragniona muzyki Indios Bravos publiczność na koniec usłyszała absolutnie ulubiony utwór, właśnie Lubię to.
A, ja nie wiem, czy to jest ulubiony. Chyba mamy kilka takich ulubionych. Na dzień dzisiejszy jest? Chyba czas spełnienia, nie? Wspólny śpiew taki.
To, to też jak najbardziej, ale utwór Lubię to bardzo często gości chociażby na antenie Radia Rodzina, a z tego, co mówią i dzwonią do nas słuchacze, bardzo się podoba. W ogóle cała płyta znakomita, gratulujemy, ale nie da się ukryć, że utwór jest ozdobą płyty.
Dziękuję bardzo.
Tak troszkę może o tym, jak powstał, bo znakomicie odnosi się do dzisiejszych czasów.
Ech, no powstał e, tak standardowo po prostu, jak powstają nasze piosenki, przychodzi impuls, przychodzi inspiracja i jest gotowa piosenka. Tutaj gdybyśmy na przykład robili jakiś konkurs, co prawda nie robimy konkursu, ale gdybyśmy robili kon- konkurs, to połowa tekstu jest Gutka, połowa moja. Tylko która połowa? Trzy zwrotki Gutka, trzy, trzy moje. Ciekawe, czy ktoś rozpozna.
Spróbujemy oczywiście na antenie taki konkurs zrobić, ale też nie da się ukryć, że muzycznie ten utwór porywa.
To jest taki utwór, który gdzieś tam nawiązuje do mm, takiej muzyki postpunkowej trochę. Yy, to ja przez wiele lat grałem w zespołach takich punkowych, postpunkowych.
Indios Bravos przychodzą ludzie w różnym wieku, jest to przekrój właśnie od młodych ludzi takich, e, którzy dobrowolnie, samodzielnie się wybierają na nasze koncerty, czyli takie późne gimnazjum, wczesne liceum. E, Ale zdarzają się też jeszcze młodsi obywatele, którzy przychodzą z rodzicami swoimi. E, Nierzadko przychodzą tam też z własnej woli i, i, i z chęcią. Nie jest to tak, że rodzice wyciągają. Pojawiają się też rodzice tych rodziców. Na przykład dzisiaj było, była trzypokoleniowa rodzina, Natalia z mamą i z babcią. Wszystkie znają teksty, śpiewają, mają koszulki z kółkiem.
Super, jest to naprawdę bardzo fajne i budujące.
Bardzo lubimy Indios Bravos, tym bardziej, że pan Piotr na scenie od wielu, wielu lat. Ja też pamiętam doskonale koncerty z początku lat dziewięćdziesiątych. Robiły ogromne wrażenie, wiadomo, wszyscy wiemy wtedy grupa Hey, ale to pozostało do dzisiaj.
No, pasja muzyki chyba jest niezmienna. Jeżeli się ją ma, a ja ją zawsze miałem, no to chyba to nie może przeminąć. To jest po prostu w pewnym sensie taki imperatyw, że y, trzeba grać, bo tylko w taki sposób można się skomunikować ze światem. To jest mój sposób na komunikowanie się ze światem, y, tworzenie, y, granie na scenie, pisanie tekstów. Ja w ten sposób wyrażam siebie.
Przesłanie dzisiejszego koncertu łączy się z Eucharystią, z wiarą, z miłością. Jak muzyka, chociażby ta płynąca dzisiaj ze sceny, bardzo mocna. Temne zespoły i wrocławski aTOM, i Luxtorpeda to przedstawiciele bardzo mocnych gatunków. Da się to wszystko powiązać, jak panowie myślą?
No oczywiście, że się da. Tak jak taki truizm to już jest, ale że muzyka jest albo dobra, albo jest zła. Gatunki to są sprawy umowne. Czy można powiedzieć o chociażby o Indios Bravos, że to jest zespół reggae? No można, bo to reggae słychać, ale każdy taki reggae'owy purysta się oburzy. Powie, to nie jest reggae, bo reggae to...
Reggae z Polski?
No, zespoły, które przez wiele lat grają na rynku, e, charakteryzują się tym, że mają jakąś własną nutę.
<laughs>
I bardzo trudno jest o nich powiedzieć, czy to jest zespół przez tą własną, własną nutę, czy to jest zespół reggae, czy to jest zespół bluesowy, czy to jest heavy metalowy. Oni wszyscy mają takie po prostu co, coś swojego. I myślę, że to jest ten wspólny mianownik, który, który właśnie łączy te, te wszystkie kapele, którzy możemy występować na, na jednej scenie. To jest ten indywidualizm. Indywidualizm z kolei, który dla publiczności, jakby kogoś zapytać z publiczności, tak podejrzewam, że większość ludzi odpowiedziałaby, oni są szczerzy, oni są prawdziwi.
Radio Rodzina, Telewizja Rodzina, także Redemptor, który zorganizował ten koncert na Tekach. Bardzo dziękuję za rozmowę. A dla całego zespołu na ręce dwóch przedstawicieli życzymy wszystkiego dobrego.
Dziękujemy bardzo i pozdrawiamy.
Jest czas radości i smutku, co serce szarpie. Jest czas milczenia, czas, kiedy mówisz ciągle. Jest czas rodzenia i czas umierania ma przyjść. Czas zabijania i czas, co uleczy rany. Jest czas burzenia, czas, kiedy szukasz i gdy odnajdziesz swój cel. Wszystko ma tu swój czas, czas, czas. Każdy dzień i godzina, będzie to, co ma być, policzone jest. Wszystko ma tu swój czas, czas, czas. Każdy dzień i Godzina, przyjdzie to, co ma przyjść, czy chcesz, czy nie. Przychodzi, kiedy chce, wciąż dyskutuje, czy odpuści już, czy nie. Odbezpieczony strach i niezawodny lęk, nienazywany wróg, uwaga! Przyjdzie na niego kres, wszyscy! Nie, nieważne gdzie biegnie świat! Nie, nieważne co chce mi dać! Czuwa każdego dnia, przychodzi kiedy chce, wciąż dyskutuje, czy odpuści już, czy nie. Odbezpieczony strach i niezawodny lęk, nienazywany wróg, przyjdzie na niego kres! Uwaga! Nie, nieważne gdzie biegnie świat! Nie, nieważne co chce mi dać! Nie, to już nieważne, bo jesteś gdzieś obok! Nie, nieważne gdzie biegnie świat! Nie, nieważne co chce mi dać! Nie, to już nieważne, bo jesteś blisko! To już nieważne, bo jesteście blisko. Kochani, dziękujemy wam serdecznie. Kurde, super nam się gra dla was. Dziękujemy, dziękujemy wam bardzo.
Za chwilę wystąpi na naszej scenie po raz trzeci. Zespół Luxtorpedy wystąpi na koncercie na Tekach. Pierwszy raz y, na koncercie na Tekach na Telebimie wyświetlane są teksty zespołów, które u nas występują. I to nie jest przypadkowe, moi kochani.
Przed wami Luxtorpeda!
Od morza do morza. Witajcie w ogóle. To jest...
Wygrywa ten, którego karmię.
Karuzela świata pędzi, zaprasza blaskiem rtęci, jaskrą zazdrości pokrywa wzrok. Wiara i miłość nad wszystko, reszta to proch, pył i nicość. Wolny egoizm życia bez granic, wygra w tobie ten wilk, którego nakarmisz.
Bez żadnej asekuracji swój pierwszy krok stawiałem. Byłeś tu nieobecny duchem i ciałem. I nigdy nie za późno stanąć znów tak blisko. Pokochać swoje nazwisko, wybaczam ci wszystko.
Ojcze mój, czemuś mnie opuścił, wykonało się i już został nam tylko ten ból świetności. Ojcze mój, jestem ojcem też, oddałbym życie za nią, umieram na nowo, planie codziennie, że mnie strach, jestem inny niż ty, czy taki sam. Nikt nie ucieka, nikt się nie ratuje, nikt poważnie klauna nie traktuje. Nikt nie ucieka, nikt się nie ratuje, nikt poważnie klauna nie traktuje.
Za wolność! Za wolność! Za wolność! Męczennicy! Męczennicy! Wstań, bądź, wyjdź i krzycz, daj znak, zerwij smycz! Wstań i bądź, wyjdź i krzycz, daj znak, zerwij smycz!
List do Do prezesa Drogi Mlecznej. Czy może widział się z tym, co obiecał nam życie wieczne? Zarząd nic o tym nie wie, rada nadzorcza milczy. To skąd prosty człowiek ma wiedzieć, czy może na końcu na coś liczyć? Napiszę list otwarty do prezesa Drogi Mlecznej. Czy może widział się z tym, co obiecał nam życie wieczne? Zarząd nic o tym nie wie, rada nadzorcza milczy. To skąd prosty człowiek ma wiedzieć, czy może na końcu na coś liczyć?
Pustka, strach, samotność, braki, przemoc, śmierć, człowiek, nagi, ogień, łzy, pieniądze, ropa, władza, wpływy, bieda, pokarm, krew, gniew, bunt, ból, walka, dni, cisza, zmor, miłość, wiara, piękno, usta, zdrada, strach, samotność, pustka!
Tutaj widzę jeszcze ostatnie piątki, autografy można śmiało zbierać, ale myślę, że jeszcze raz możemy zrobić dla nich hałas Luxtorpeda!
Gramy dla Ciebie i Twojej rodziny.